Witam, witam. Piękną pogodę mamy. Majową piękną pogodę. Minęły te wszystkie przymrozki, jeszcze w niektórych częściach Polski się zdarzają, tak jak wczoraj zapowiadali jakieś minus dwa. Na szczęście nie u nas. Rośliny nie przemarznięte, w super kondycji. E, taki szybki post sprzedażowy. Strelicja. Strelicja pięćset pięćdziesiąt złotych. Piękna strelicja, wiele kwiatów. <clears throat> Następnie mamy, e, zostały trzy, trzy, trzy świetne Jubea, Jubea chilensis po siedem tysięcy złotych. Każdy palmiarz powinien mieć odłożone pieniądze na tak zwaną czarną godzinę, a tą czarną godzina, godziną jest właśnie zakup Jubei w tym <laughs> przypadku. Co tutaj jeszcze mamy? Świetne, świetne, świetne juki rostraty z bardzo, bardzo wysokim, grubym pniem, świetnie ukorzenione. Też po siódemkę. Drzewa oliwne to wiecie, tak? pięćset pięćdziesiąt złotych z takim grubym pniem. E, drzewa stare, około dwustuletnie, bądź może nawet i starsze, po pięć tysięcy. Tutaj mamy takie po trzy tysiące, te po tysiąc pięćset. Draceny, draceny Draco po siedemset złotych. Mega, mega grube pnie. Mega grube pnie. Po siedemset złotych, po sześćset złotych. Także sami widzicie, co tutaj jest ciekawego. Zostały dwa mega grube i wysokie. Pień dwa i pół, a ten ma trzy metry. Ten ma stracone liście w transporcie. Natomiast ten pełna, pełna, zdrowa, gęsta, mocna, sztywna korona. trzy tysiące złotych. A teraz przeniesiemy się kawałek dalej. A, a, stopy słonia. Stopy słonia. czterysta pięćdziesiąt. Pięć sztuk brachei armaty zostało po tysiąc dwieście złotych. Mega też grube pnie. I tutaj z takim już większym, też bardzo, bardzo grubym pniem tysiąc pięćset złotych. Brachea armata. Zjawiskowe Yuki Madrensis. Zjawiskowe Madrensis po tysiąc dwieście złotych. Po tysiąc złotych. Tutaj nam zakwitła. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Co to znaczy? Jak taka juka zakwitnie, że będzie miała kolejny odrost, będzie druga głowa. Także może, tak jak ja to mówię, można mieć dwie w cenie, w jednej cenie. tysiąc trzysta złotych. Nolina Nelsoni.
Tutaj Nolina Nelsoni tysiąc dwieście złotych. Ta mniejsza po dziewięćset. Zdaje się. Nie chciałbym tutaj gafy jakiejś palnąć. Eee, tak, dziewięćset złotych. Karłatki, karłatki Vulcano po dwa tysiące, po tysiąc czterysta, po tysiąc sześćset złotych. Prześwietne Vulcano, zobaczcie, gęste, gęste, mocne liście. Cykasy, co tu jeszcze mamy? Zostały filifery. Filifery, trzy filiferki zostały po pięćset i zostały jeszcze raz, dwa, trzy, cztery robusty po pięćset i po czterysta, po czterysta złotych, po czterysta pięćdziesiąt. No, po czterysta złotych. Po czterysta złotych zostały jeszcze też trzy sztuki e, robusty. trzysta pięćdziesiąt złotych takie karłatki zielone. Trawy drzewiaste od pięciuset złotych. Glaukofilium, Dasylirium glaucophyllum. Jedna, jedna sztuka, która była zamówiona, ale ktoś tam, tak to ludzie niektórzy zamawiają, chcą, a później nie chcą. E, palma pakistańska, sześć stówek. Juki gloriozy, siedemset złotych już w nie. Sami zobaczcie. Juki gloriozy, Lone Star. A tutaj te większe z grubym pniem po dziewięćset złotych. siedemset złotych takie juki rostraty. Tutaj juki rostraty, zobaczcie. Po osiemset złotych, po dziewięćset złotych. To naprawdę nie jest duży pieniądz, jak na takie już grube pieńki i, i tak, takie okazałe rośliny. dziewięćset złotych. Takie juki rostraty. dwa tysiące sześćset złotych. Juka rostrata w całej okazałości około sto osiemdziesiąt centymetrów ma. Taka jak ta. Tutaj juki rostraty po tysiąc sześćset złotych. Po tysiąc dziewięćset złotych. Wszystko to jest zależne od grubości pnia, od wielkości, wysokości. Zostało kilka sztuk takich za, za tysiąca. Mega świetne są te rostraty. Eee, trzy osiemset. Mega gruba trawa drzewiasta, Dasylirium longissimum. Ponad dwa metry ma w donicy. Ten pień też ma około gdzieś, myślę tak, zaraz zobaczymy, dwadzieścia, czterdzieści parę centymetrów będzie miał.
To wszystko jest dostępne na miejscu. Wiele roślin jest dostępnych od ręki na miejscu. Eee, zostały nam cztery takie, trzy takie sztuki za trzy osiemset i została mi tutaj jedna sztuka za dwa dwieście. Z takim pięknym oto kwiatem. Jak ktoś nie widział, jak kwitnie Dasylirion longissimum, no to ma okazję zobaczyć i naprawdę zakupić okaz niesamowity. Ale jak go przetransportuję do siebie, no to już nie wiem. To już w zakresie klienta, jeśli chodzi o ten przypadek. No ale świetnie, świetna rzecz. No, ja pierwszy raz widzę, jak w Polsce kwitnie trawa drzewiasta Dasylirion longissimum. I tam jeszcze zostało trochę e, też karłatek cykasów. Karłatki zielone, karłatki cerifery. Tutaj o, zobaczcie jaki czad. tysiąc siedemset złotych. Też świetna karłatka zielona. Tutaj są karłatki po sześćset, po dziewięćset pięćdziesiąt, po tysiąc czterysta. E, no jest tego. Może nie, nie jest już aż tak dużo, ale zobaczcie, sześćset pięćdziesiąt złotych, taka karłatka. Cerifera. Jeden pień, dwa konkretne odrosty. Tak to się prezentuje, kwitnące, piękne rośliny. Dwa wagnerki takie zostały. Trzy. sześćset pięćdziesiąt złotych i czterysta. Jeden Wagnerianus z tych dużych, który został, jest sprzedany, a do sprzedaży został o pełnej wysokości ponad dwa metry, ze dwa i pół metra. Ma całość. Taki oto Wagnerianus. Zdrowy, dobrze ukorzeniony. dwa tysiące. I jeszcze raz taka szybka, szybka akcja na <clears throat> przepraszam, na o, na trawy drzewiaste. Trawy drzewiaste. Małe, duże. czterysta, czterysta pięćdziesiąt złotych. Tutaj jeszcze coś zostało za osiemset złotych, o tysiąc dwieście. Takie, zobaczcie, podwójne albo, albo z pojedynczym już grubym, grubym widocznym pniem. osiemset złotych. Zostało kilka trachykarpusów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć trachykarpusów zostało e, z metrowym pniem. Fajne, fajne, gęste korony. dziewięćset złotych. No i takie cykaski widzicie. Po dziewięćset złotych. Ktoś ma ochotę na takie cykasy za dziewięć stówek? Proszę bardzo. Na pewno ktoś ma ochotę. A jeżeli się wstydzi, to przestać się wstydzić, po prostu wziąć, napisać albo zadzwonić sześć sześć jeden osiemset jeden dziewięćset piętnaście. osiem stówek. Juka filifera.
Trzy takie sztuki zostały z grubym, grubym pniem. A nie, aha, a, a tutaj zostały mniejsze sztuki. Tu zostały sztuki po ile? Po tysiącu, ale to te, te już są grube. A, osiemset, osiemset i te takie grube tamte jak te z przodu po tysiąc. No, także wiecie co jest. Ja już przygotowuję do y, nasadzeń banany. Także w następny film to będzie z nasadzeń o bananach. O, i właśnie tutaj widzicie, banany są przygotowane. Banany są przygotowane do, do nasadzeń. Niedźwiedź. Niedźwiedź pilnuje bananowców, żeby, żeby po prostu sobie stały w spokoju. I tutaj jest przygotowane poletko, jakieś tam wykopaliska wstępne poczynione, ale z natłoku obowiązków e, miało być dzisiaj sadzenie, będzie jutro. Będzie jutro. Trachycarpus fortunei. Piękne, piękne, po prostu zobaczcie. No, takie ujęcia to najbardziej mi się podobają. <laughs> Daktylowiec. Kurczę. Waszyngtonia robusta. Od takiego kurde szczypiorka w gruncie. Beczkowaty, gruby pień. Na tarasie, jak to na tarasie, trawy drzewiaste. Ja jestem zwolennikiem traw drzewiastych yy, yy, uprawianych w donicach, dlatego, dlatego ja trawy mam w donicach. Nie polecam ich do gruntu z uwagi na to, że są bardzo wrażliwe na wilgoć. Gunerka też potrzebuje wody. Blask odzyskuje filifera, ceriferka w świetnej kondycji, butia również i, i, i bliźniaki. Bliźniaki to w ogóle jak w jakimś kurczę buszu się prezentują. Także sami widzicie, że można uprawiać rośliny w gruncie. Odrobina wiedzy, odrobina chęci do tego wszystkiego i z powodzeniem takie rośliny możemy mieć i stworzyć sobie taki egzotyczny ogród. Czekajcie na kolejny film o bananowcach.